Gdzie dokładnie mam zamiar sprzedać bitcoina, którego kupiłem za 89 500? Jak widzę aktualną sytuację na rynku kryptowalut? Czy raczej jesteśmy w miejscu, w którym dostaniemy prawdziwą korektę, czy po prostu będziemy kontynuować wzrosty na bitcoinie aż do 126 tysięcy? A jeżeli spadniemy, to gdzie jest mój główny poziom zakupów właśnie po korekcie? Altcoiny, moje pozycje, jak widzę w tym momencie altcoiny, dokładne strefy zakupów, w których będę na pewno altcoiny dokupywał lub dokupiłem, oraz dokładne strefy sprzedaży do końca hossy, kiedy chcę dane altcoiny sprzedawać, kiedy chcę je po prostu zostawić na dłużej. Także moi drodzy, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, więcej waszych coinów, to koniecznie subskrybujcie, dawajcie dzwoneczek oraz łapkę w górę, żeby nie przegapić odcinków i wpisujcie w komentarzach, jakie coiny chcecie, abym analizował w tego typu odcinkach. A teraz, żeby już nie przedłużać, zaczynajmy. A więc zacznijmy sobie, moi drodzy, może standardowo od dominacji Bitcoina, Total trójki, takich podstawowych rzeczy, żebyśmy zobaczyli, w którym to miejscu na wykresie jesteśmy i za dosłownie kilka minut, bo za 4 minuty spróbujemy zobaczyć coś na Soniku. Może uda się nam go jakoś ciekawie rozegrać, także za niedługo zaczynamy też Sonika. Słuchajcie, jeżeli chodzi o dominację Bitcoina, cały czas tutaj nic się nie zmieniło, jesteśmy powyżej strefy, która jest naszą taką kluczową, lokalną strefą, więc to jest dobra informacja dla Bitcoina. Jednakże cały czas wybijemy na tej dominacji coraz to niższe górki, więc w tym momencie myślę, że tutaj jest kwestia takiego i realizacji planu, czekania tak naprawdę z decyzją, czy idziemy wybijać nowe ATH na te 116, 128 tysięcy dolarów, czy jednak Bitcoin będzie chciał zanurkować, ponieważ cały czas wybija nam coraz to nowe, niższe górki, ale zaraz sobie do tego przejdziemy. Jeżeli chodzi o Total Trójkę, bardzo jestem zadowolony z tego, w jaki sposób się zachowuje, ponieważ nawet przy czy zwiększającej, czy zmniejszającej się dominacji Bitcoina, czy tym, że Bitcoin faktycznie mocno korekci, cały czas trzymamy się powyżej 840 miliardów dolarów, co jest kluczowym elementem, jeżeli chcemy zobaczyć w najbliższych dniach, tygodniach, miesiącach oczywiście alt season. Dla mnie, tak jak mówiłem, kilka miesięcy jeszcze wzrostów, jednakże, moi drodzy, cały czas lokalnie jestem póki co na Bitcoinie nastawiony niedźwiedzio. Jeżeli chodzi o altcoiny, raczej jestem nastawiony byczo, dlatego że one są w takim miejscu, że już one gdzie miały spaść, to spadły. One gdzie miały wybić swoje all-time low, to wybiły, więc moim zdaniem na altcoinach nie powinniśmy spodziewać się jakichś ogromnych korekt, które już po prostu się wydarzyły. Ethereum do Bitcoina niestety cały czas bardzo słabo performuje, tak jak mówiłem, dla mnie Ethereum jest coinem, który faktycznie jest dosyć mocno pomijany w tej hossie. Czemu? Myślę, że Bitcoin jest tutaj najważniejszy, dużo ważniejszy, dużo więcej kasy w niego wpływa, jeżeli chodzi o procenty, gdzie co po prostu wpływa w porównaniu z poprzednią hossą. Niestety nie udało mi się wejść jeszcze w longa, ponieważ 2850, tak jak Wam mówiłem w poprzednich analizach, było moim miejscem startu, że tak powiem, w budowaniu pozycji do minimum 2680.
Jednakże pokażę Wam, ponieważ połapałem kilka longów, połapałem kilka fajnych ruchów, które będę chciał Wam przedstawić, w jaki sposób będę rozgrywał i co tak naprawdę w najbliższych dniach będę robił. Także, moi drodzy, za 55 sekund zobaczymy na żywo, jak cena się zachowuje, zobaczymy, czy faktycznie Sonic Phantom będzie wypychany do góry. Ale wracając jeszcze na szybko, słuchajcie, zaraz sobie przejdziemy po listingu Sonika do tego, co się dzieje na Bitku, gdzie go kupiłem, gdzie go będę sprzedawał, ponieważ mam jeszcze Bitcoina z poprzedniego dumpu. No i oczywiście bardzo, ale to bardzo dużo altcoinów udało się wyłapać stricte na spocie, czy na jakieś takie swingi, powiedziałbym, na rynku futures. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do listingu Sonika za 8 sekund, startujemy, zobaczmy, czy tu będzie jakaś podnieta, czy tak naprawdę nic się nie zmieni z ceną Fantoma Sonika. A więc zobaczmy, oczywiście starty są zazwyczaj ciekawe, bardzo dużo ludzi, którzy kupuje, czy właściwie posiadało danego coina, po prostu zaczyna go sprzedawać, zaczyna go dokupywać z myślą o tym, że będzie niesamowita pompka, moi drodzy. Ja zazwyczaj jestem do tego nastawiony dosyć spokojnie, patrzę przez pierwsze godziny, jak to wszystko wygląda, ponieważ ruchy mogą być mocno zmanipulowane i to też Wam zalecam. Jeżeli chodzi, słuchajcie, stricte o cenę Sonika, myślę, że tutaj dużo się nie zmieni, ponieważ to jest tylko rebranding, to jest tak naprawdę kontynuacja działań tego projektu, więc moim zdaniem powinniśmy po prostu obserwować, co w najbliższych dniach się dzieje. Ja w tym momencie nie będę kupował, nie będę sprzedawał, raczej moje pierwsze sprzedaże będę miał powyżej 1,60, zaraz Wam to zresztą na wykresie pokażę. A więc przejdźmy, moi drodzy, do Bitcoina. Zgodnie z tym, moi drodzy, co pokazywałem na CST Pro 13 stycznia, że zbliżamy się do długo wyczekiwanego poziomu przeze mnie w okolicach 89-90 tysięcy dolarów. Również mówiłem Wam, że tutaj będę prawdopodobnie wchodził dosyć mocno na zakupy spotowe i tak też, moi drodzy, się stało. Po pierwsze, jeżeli chodzi stricte o Bitcoina, kupowałem go tutaj dwa razy, ponieważ dwa razy miałem strefę zakupową. Wchodziłem pierwszy raz na Bitka w okolicach 91 tysięcy, oczywiście wszystko było update'owane na Discordzie, 5 sztuk Bitcoina zakupione, jednakże sprzedałem to przedwcześnie, znaczy przedwcześnie. Tutaj w okolicach 94 tysięcy dolarów nie podobało mi się price action, nie podobało mi się sign of weakness, który tworzył nam się po świecach następujących i ustawiłem sobie zlecenie ponownie na 5 bitcoinów w okolicach 89 500 zgodnie z moją strefą, główną strefą płynnościową, więc udało mi się po prostu idealnie, praktycznie na knocie złapać longa. Tak jak mówię, wszystko możecie sobie sprawdzić na Bitcoinie, było to relacjonowane, więc nie jest to wymyślony trade. W tym momencie co jest z moimi bitcoinami? Ja je, moi drodzy, dalej trzymam w okolicach 98 tysięcy, tutaj w okolicach wejścia w tą zieloną strefę będę po prostu tego swinga sprzedawał.
Robiłem go na spocie, nie na rynku futures. Dlaczego? Ponieważ rynek jest mocno niepewny, jest zaprzysiężenie Trumpa. Mamy bardzo duże, jak widzicie, wycinanie traderów na rynku, czyli po prostu te puste knoty, które tutaj zostają, to są wycinania stop lossów, w których ja nie <laughs> chciałem brać udziału, więc po prostu w tym momencie, jeżeli chodzi o Bitcoina, buduję sobie swingi na spocie. Dlaczego? Dlatego, że i tak zapinam w tym momencie longi, więc stwierdziłem, że zapnę sobie w 89 500 dolarów longa spotowego i tutaj po prostu w okolicach 98 tysięcy będę go sprzedawał. Oczywiście na spocie troszkę większy kapitał, więc mogę sobie pozwolić na to, żeby zbudować pozycję z tych powiedzmy 5 bitcoinów. Teraz plan jest taki, moi drodzy, że rewers pozycji chciałbym, żeby się wydarzył. Czyli mój plan na bitcoina jest taki, że w tym momencie zakupy, które zrobiłem w tym miejscu, będę sprzedawał w okolicach zielonej strefy. Myślę, że zysk, jak i ruch bardzo zadowalający, ponieważ jeżeli byśmy sobie to na okrągło zrobili, jest to prawie 10% ruchu bazowego. A to jest prawie 42 tysiące dolarów zysku, jak dobrze liczę teraz w głowie, więc myślę, że trade bardzo fajny. Ja w tym miesiącu tak naprawdę dopóki Trump nie zostanie zaprzysiężony i nie postawi swoich pierwszych kroków, traduję bardzo, ale to bardzo bezpiecznie, dlatego że mocne wycinki mogą się wydarzyć. Więc w tym momencie, jak ja widzę rynek, moi drodzy, tak naprawdę my tutaj budujemy coraz to niższe górki, zbudowaliśmy coraz to niższe dołki. Tu nie chodzi o to, że ja jestem nastawiony niedźwiedzio i na pewno dostaniemy dumpa, jednakże bardziej skłaniam się ku temu, że nie wybijemy w tym momencie ATH. Coraz więcej jest informacji w sieci, że nie będzie oczywiście sell the news po zaprzysiężeniu Trumpa i tym bardziej uświadamia mnie to, że takie sell the news może się pojawić. Ja oczywiście mam strefy porozrysowywane dużo niżej, ponieważ mam i 74 tysiące dolarów na zakupy. Będę miał chętkę na obserwację price action w okolicach ponownie 89 tysięcy dolarów i ewentualnym ponownym wejściu po prostu w tej strefie, jeżeli tutaj tego bitcoina sprzedam, a sprzedam go na pewno. Więc będziemy to obserwować, wbijajcie na Discorda, ponieważ tam na żywo będziemy starali się po prostu to rozegrać. Więc Bitcoin, moi drodzy, dla mnie scenariusz 1, niedźwiedzi z okolic 98-99 tysięcy tutaj z tej strefy, zejście na retest lub nawet pogłębienie i wypełnienie, słuchajcie, tego fair value gapa, tego sell side inefficiency, które nam się tutaj pojawiło na wykresie, które osobiście będę chciał na pewno rozegrać. Ale również musimy wziąć pod uwagę, że Bitcoin może zrobić psikusa, czy <laughs> jednym psikusa, a drudzy jakby się tego spodziewali i po prostu wybić nowe ATH. Więc osobiście, jeżeli wybijemy nowe ATH, nie będę chciał Bitcoina shortować do momentu uspokojenia momentum i zbudowania się jakiejkolwiek struktury świadczącej o tym, że albo mamy przerwę, byczą flagę, idziemy jeszcze wyżej, albo po prostu to był nasz top. Chociaż, moi drodzy, patrząc z takiej perspektywy, powiedziałbym makro, tutaj buduje nam się faktycznie może i bycza flaga, jednakże ja uważam, że po takim impulsywnym wybiciu dobrze by było, gdybyśmy dostali troszeczkę mocniejszą korektę niż aktualną, która była na poziomie powiedzmy okolic 30%. Jeżeli zeszlibyśmy chociaż do tych 50% korekty ruchu ze 108 tysięcy dolarów, byłoby to dla mnie satysfakcjonujące, stąd faktycznie moglibyśmy sobie gdzieś tam wybijać nowe szczyty. Jednakże wiadomo, że wykres ma gdzieś to, co my myślimy, robi swoje, więc trzeba być przygotowanym na różne scenariusze. To, co tutaj się dzieje, może być tym miejscem, może być tak naprawdę pierwszą górką hossy. Ja osobiście spodziewałbym się zejścia właśnie w okolice retestu tego swing high, tej bardzo ważnej strefy w okolicach 74 tysięcy dolarów i stąd budowanie nowego szczytu, czyli tak po prostu można byłoby powiedzieć, słuchajcie, zejście dokładnie tutaj i wybicie, zbudowanie nowego szczytu. Moim zdaniem, ja tam to liczyłem ostatnio, około 126-128 tysięcy dolarów. To było takie miejsce, w którym stwierdziłem, że mogłoby tutaj faktycznie zakończyć się hossa, pik hossy i po prostu rozpoczęcie jakiejś tam bessy. A jak wiemy, już mówiłem to wiele razy, moim zdaniem jeszcze mamy kilka miesięcy wzrostów. Oczywiście one nie są potwierdzone, one nie są pewne, jednakże nastawiam się raczej na te wzrosty jeszcze przede wszystkim na altcoinach, które teraz sobie popatrzymy, ponieważ one, nie można powiedzieć, bo zrobiły całkiem niezłe wyniki. Sam portfel spotowy mój to jest w okolicach 300% na ten moment, więc jestem już mega zadowolony z tej hossy. Wiadomo, jak się skończy, to zobaczymy. Może się skończyć na 100%, może się skończyć na dużo większej kwocie. Jednakże przejdźmy sobie w tym momencie właśnie do tych altcoinów, bo chcę wam pokazać ciekawe rozegrania, jakie będę chciał wykonywać w najbliższych dniach, tygodniach. Dobrze, moi drodzy, to jeżeli przegadaliśmy sobie w takim razie Bitcoina, zobaczymy, może jeszcze do niego wrócimy, to przejdźmy sobie teraz do altcoinów. Po pierwsze Quant, ponieważ Quanta udało mi się złapać na spocie. Kupiłem go w okolicach 99 dolarów, ponieważ tak jak mówiłem, wszystko poniżej 100 dolarów, a nie chciałem niżej czekać. Tu też miałem taki dosyć ważny poziom z Anchored VWAP-a. Po prostu tego Quanta sobie trochę dokupiłem. W tym momencie mam zamiar go hodlować, czyli po prostu jest to plan na zwiększanie ekspozycji stricte pod alt season. Co może zadziać się, moi drodzy, na Quancie? Bardzo mocno będę obserwował strefę w okolicach 150 dolarów, ponieważ jest to w tym momencie nasza główna strefa, można powiedzieć, podażowa. Z tej strefy można byłoby próbować robić shorty, jeżeli ktoś jest szaleńcem takim jak ja, bo prawdopodobnie coś tam będę próbował robić. Jednakże my musimy z wolumenem przebić 151 dolarów, musimy mocno obserwować wolumen, w jaki sposób będzie się zachowywał właśnie w tych okolicach, żeby faktycznie móc myśleć o przebiciu 0,382 z jednodniówki i faktycznie tu pójściu coraz wyżej, coraz wyżej z próbą jakiegoś takiego złapania przynajmniej tych 230 dolarów, więc nawet jeżeli ktoś kupił tego Quanta w okolicach 100 dolarów, to moim zdaniem jest szansa zrobić tutaj spokojnie 100% jeszcze w tej hossie. Jeżeli oczywiście, moi drodzy, ja zobaczę jakieś takie dziwne ruchy na altcoinach, coś będzie nie tak, nic nie będzie rosło, sytuacja na świecie będzie się zmieniała niesprzyjająco do kryptowalut, chociaż w Stanach wszystko wygląda na to, jakoby miałoby iść do góry, to ja po prostu będę swój portfel powoli wyprzedawał, bo wolę mieć zysk niż marzenia o jakichś wielkich procentach, a potem, że tak powiem, płacz, bo z ładnego plusa zrobił się minus. Więc moi drodzy, dla mnie ważniejsze od zarabiania jest ochrona kapitału. Przechodząc, słuchajcie, do linka, niestety linka nie udało mi się dokupić, ponieważ nie zeszliśmy do mojej strefy zakupowej, która cały czas jest w okolicach 16-17 dolarów. Komu się udało, gratuluję. Bardzo fajna korekta na altcoinach się wydarzyła. Bitcoin oczywiście pomógł, więc tutaj można było coś połapać. Jeżeli chodzi o linka, ja na razie nie robię nic więcej. Mam go już trochę kupionego, więc dopiero gdybyśmy zeszli do 16,5 dolara, to byłoby to dla mnie idealne miejsce, więc na oczywiście linka shortował nie będę, bo moim zdaniem nie ma to sensu, jest to zbyt ryzykowne na ten moment. Jeżeli chodzi o AVAXa, zgodnie z moją analizą, o której Wam mówiłem już wielokrotnie, komu się udało go złapać w okolicach Golden Pocket, gratuluję, ponieważ to było miejsce naszego głównego popytu, naszego głównego wsparcia, skąd musieliśmy po prostu dostać reakcję. Dokupiłem również AVAXa w okolicach 33 dolarów z hakiem. Nie była to duża paczka, po prostu delikatnie sobie zwiększyłem ekspozycję. Ja w tym momencie, moi drodzy, jeżeli chodzi o AVAXa, oczywiście patrzę tutaj bardziej z perspektywy hossy, tych mocnych wzrostów. Jednakże jeżeli nie byłoby nic pozytywnego na rynku, no to tutaj okolice 50-55, ale najchętniej 77 dolarów. Część AVAXa prawdopodobnie bym sprzedawał pod takie zrolowanie czyste kapitału, po prostu zabranie tych 10-15% zysku, żeby mieć troszeczkę większą pewność do tego, że już lokuję jakiś zysk w tej hossie, już zaczynam po prostu mieć to blokowane, tak samo jak sprzedałem dwie paczki Bitcoina, tak samo jak sprzedałem jedną paczkę Fantoma, więc powolutku, powolutku, im bliżej będziemy zbliżać się maja, czerwca 2025 roku, ja po prostu delikatnie jakieś tam paczki będę ze swoich altcoinów wyprzedawał. Ta sama sytuacja, słuchajcie, z Ondo na spocie, mianowicie dostaliśmy w końcu reakcję na strefę, o której mówiłem Wam chyba 2-3 tygodnie temu, nie pamiętam, czy to w live tradingach, zresztą możecie się cofnąć do market update'ów, czy do wykresów, odcinków wykresowych, w których to dokładnie Wam mówiłem, że jeżeli nie utrzymamy strefy 1,45, w której już się powoli kisiliśmy, można powiedzieć, to mamy pewność, że zejdziemy do głównej strefy płynnościowej technicznie w okolicach 1,10 i tak jak powiedziałem, tak zrobiłem w okolicach 1,10 Ondo zostało dokupione. Jeżeli ktoś ogląda te odcinki, jeżeli ktoś ogląda moje market update'y, spotkania ze mną na Discordzie przede wszystkim, live'y na Discordzie, to wie, powtarzam to na każdym live'ie, gdzie będę kupował danego coina, więc tutaj w okolicach 1,10 uważam, jest to bardzo ciekawe miejsce na zakup spotowy metodą DCA, oczywiście na Ondo, jednakże tutaj będę, moi drodzy, tak naprawdę jeszcze patrzył na okolice 92 centów. Także wiadomo, nigdy nie trafimy idealnej górki, nigdy nie trafimy również idealnego dołka, więc metoda DCA w tej sytuacji będzie po prostu najlepsza. Ja osobiście w tym momencie czekam, nawet jakbyśmy zeszli poniżej, nie szkodzi, jest to paczka spotowa, nie jest to ogromna paczka spotowa w moim portfelu, ale jest to na pewno long termowy coin, który nawet w maju, czerwcu będę chciał, żeby te 10-15% Mojego baga zostawić na najbliższe przynajmniej 5 lat, ponieważ kategoria RWA moim zdaniem będzie miała jeszcze swoje 5 minut, takie prawdziwe 5 minut, jakie to było kiedyś w poprzednich hossach. Więc moi drodzy, okolice zielonej strefy w okolicach 93 centów jako następna strefa, która mnie będzie interesowała pod zakupy Ondo. Następny Stellar, moi drodzy, ponieważ też o niego pytaliście, wrzucałem Wam ostatnio na moich live'ach, kto ogląda znowu, mógł sobie złapać okolice value area low całego impulsu wzrostowego jako mocny, ważny poziom, w którym to miałem ustawiony alert, jednakże akurat Stellara nie udało mi się dokupić, bo nie miałem takiej możliwości technicznej, nie widziałem, nie słyszałem, no niestety nie udało się tego złapać. Komu się udało w okolicach 32 centów, to gratuluję, ponieważ jest to rewelacyjne miejsce, w którym mogliście kupić swojego Stellara. W tym momencie jesteście praktycznie 50% na plusie ruchu bazowego, więc tutaj, moi drodzy, filozofii dużej nie trzeba, wystarczy oglądać live'y, wystarczy być aktywnym na Discordzie i przede wszystkim nie brać tego jako pewniak, tylko jako dodatkowy konfluens do swoich analiz, jednakże to były takie kluczowe poziomy, do których przez długi okres czasu możemy po prostu nie dojść. Moi drodzy, Algo, ponieważ obiecałem, że również się zanalizuję, pokażę strefy w tym odcinku. W Algo, słuchajcie, nic się nie zmieniło. Dwie główne strefy płynnościowe, dwie takie strefy, których powinniście, jeżeli chcecie rozpocząć zakupy Algoranda, którego jeszcze nie macie, powinniście to je znać. Czyli tutaj okolice 29 centów, o których mówiłem, mam tutaj ustawiony cały czas alert i właśnie za cenę, słuchajcie, 29,50 udało mi się Algoranda dokupić do swojego portfela prywatnego, gdzie cały czas mam zamiar go trzymać, tak jak powiedziałem, do maja, czerwca. Jeszcze ta strefa w okolicach 32 centów również jest apetyczna na ewentualnie jakieś korekty, jeżeli miałoby się takowe wydarzyć. W tym momencie te wykresy na dniówce idą trochę bez wolumenu, ale to też nie ma się co dziwić. Kasa w tym momencie leży dosyć mocno w Bitcoinie i tego Bitcoina pompuje. Więc tutaj, jeżeli chodzi o Algoranda, zwróćcie uwagę na te dwie strefy. Jeżeli zaczniemy korekcić, to warto sobie to dokupić metodą oczywiście DCA. I moi drodzy, bardzo ważna uwaga dla Was, ponieważ jeżeli Wy budujecie swój plan na zakupy spotowe, jeżeli Wy budujecie swój plan na zakupy na rynku futures i wydarza się korekta, wydarza się sytuacja, w której to macie okazję dokupić, to po prostu to zróbcie, zrealizujcie swój plan, bo zawsze w takiej sytuacji i u mnie też wchodzą emocje, a może jeszcze spadnie niżej, a może nie wiem, teraz nie będę kupował, bo jak spadnie, to będzie na minusie. Nie ma takiej możliwości, żebyście trafili idealnie. Jeżeli macie główną strefę, na której czasem czeka się kilka miesięcy, to po prostu kupcie metodą DCA. Jeżeli macie do przeznaczenia, nie wiem, 10 tysięcy dolarów na zakupy danego coina, to kupcie go w tej strefie za 20%, 25%, jeżeli nie czujecie się pewnie, bo przynajmniej będziecie mieli trochę tego coina, najwyżej zrobicie sobie DCA w dół. Oczywiście jest to w tym momencie czas ryzykowny, moment ryzykowny, bo my nie wiemy, jak ten cykl Jak ta hossa dalej się potoczy, czy to już jest jej koniec, czy dostaniemy teraz główną korektę, po której to nastąpiłby drugi szczyt na rynku kryptowalut, tego, moi drodzy, nie wie nikt. Dlatego trzeba wyznaczać sobie właśnie poziomy, w których to partiami będziemy sobie wchodzić. XRP, moi drodzy, cały czas, tak jak mówiłem, tanio już było, jednak tu nie udało nam się zejść poniżej 2 dolarów do okolic 1,70, więc w tym momencie tak naprawdę, jeżeli ktoś gdzieś tam to XRP łapał, wybijamy praktycznie ATH, zaraz będą 3 dolary, co jest niesamowite na XRP. Ja ogólnie rzecz biorąc trzymam tego coina. Tak jak powiedziałem, uważam, że XRP jako główny element ISO 20022 może nam zrobić dosyć ciekawe wyniki. USD PLN, obligi w Stanach stoją mocno. Trump po zaprzysiężeniu może próbować dolara detronizować, że tak powiem, jeżeli chodzi o jego wartość, cały DXY, oczywiście tu mówię o dolarze do złotówki, jednakże z 4,17 była to strefa mojego shorta na dolarze. Ja osobiście skupowałem go fizycznie dosyć mocno, czyli po prostu bankowo przez tam taki kantor w private bankingu, ponieważ tam wtedy mam spready bardzo niskie, poniżej właściwie 3,92, czyli cała ta strefa poniżej 0,786. Ja bardzo tłusto obkupywałem się w dolara, ale nie mam zamiaru go sprzedawać tak naprawdę wcześniej niż w okolicach 4,50 jako wzięcie profitu z tego swinga. Tu możemy dostać reakcję, patrząc czysto technicznie na tym wykresie, bo wiadomo, że tutaj na Forexie wchodzi jeszcze wiele elementów takich geopolitycznych i ogólnie politycznych. I moi drodzy, KAS, którego wrzucałem również na CST Pro, mówiłem na darmowym CST również, że cała zielona strefa na kasie będzie dla mnie bardzo ważną strefą popytową, w której to będę chciał łapać longa i tutaj w okolicach właśnie 10-11 centów, zgodnie z tym, co widzicie na plakietkę w kasa, wszedłem. Ci, którzy również wchodzili, gratuluję, bo wiem, że takich osób jest bardzo dużo. Jednakże ja wyszedłem przedwcześnie, miałem niestety troszeczkę takich tematów, które zawracały mi dosyć mocno głowę, nie byłbym w stanie trzymać tej pozycji, więc po prostu zamknąłem zysk zadowalający na altcoinie. Moim drodzy, moim zdaniem na kasie w okolicach 15 centów dopiero będziemy mieli mocną strefę podażową, czyli mocną strefę oporową, z której można byłoby albo shortować kasa delikatnie, powolutku, spokojnie, albo faktycznie moim zdaniem ostatni take profit zabrać. Jeżeli jeszcze nie wzięliście take profitu z kasa, zalecam wziąć sobie pierwszy take profit, przestawić się na break even albo już dla moim zdaniem na jakiś progresywny stop loss w zysku i po prostu spać z tym coinem, że tak powiem, spokojnie. I oczywiście, moi drodzy, zwracajcie bardzo mocno uwagę na dominację Tethera, ponieważ ona jest bezpośrednio skorelowana z Bitcoinem. Jeżeli dominacja Tethera rośnie, Bitcoin spada. Jeżeli dominacja Tethera spada, Bitcoin rośnie i taką sytuację mamy w tym momencie, kiedy to dominacja znowu zostawiła pustego knota, a Bitcoin nam rośnie. Także obserwujcie bardzo mocno ten wykres, ponieważ on będzie Wam bezpośrednio pokazywał, w jaki sposób co może dziać się na Bitcoinie. Ja osobiście dzisiaj, a nagrywam ten odcinek koło godziny 9, teraz jest 9:23, będę za chwilę prawdopodobnie sprzedawał połowę swoich bitcoinów, resztę sobie zostawię tutaj na 98 tysięcy albo całość, zaraz tak naprawdę zdecyduję, co chcę tutaj zrobić. Oczywiście, wiadomo, informacja pójdzie na Discorda. A teraz, moi drodzy, czas na szybkie Q&A. Jak kupiłeś na spot 5 bitcoinów, to ile płacisz fee? Możesz sobie to spokojnie policzyć, wejdź sobie na tabelę opłat i prowizji na Bybicie, zobaczysz dokładnie, jaka prowizja za to wychodzi. Możesz sobie to policzyć od każdej kwoty, jaką będziesz kupował, żeby zanim kupisz, zanim sprzedasz, dowiedzieć się po prostu, ile cię to będzie kosztowało. Jednakże ja, szczerze mówiąc, na to totalnie nie patrzę, nie interesują mnie te prowizje w ogóle. Giełda musi zarabiać. Jeżeli kupujesz, musisz zapłacić prowizję. Jeżeli sprzedajesz, musisz zapłacić prowizję. Jednakże te prowizje przy zyskach, które są generowane, tak naprawdę nie mają żadnego znaczenia. To tak samo jak, nie wiem, Zaorski zamykał wielomilionowe shorty i prowizji miał kilkaset tysięcy. Czy kogoś to interesowało? No duża prowizja, ale jak miała nie być duża przy tak ogromnym zysku? Następne pytanie, czemu zabrałeś rentę teściowej? Bo ja nie mam niestety swojej. Hej, czy jest możliwość nagrania filmiku odnośnie rozliczenia za 2024, ponieważ kryptony już nie działają? Tak, moi drodzy, kryptiony niestety już nie działają. Coś tam się dziwnego podziało i nie da się po prostu z nimi współpracować. Jednakże jeżeli chodzi o rozliczanie, czy za 24, czy za 17, czy za 2030, macie dwa filmy na moim kanale właśnie jak rozliczać się z podatków krypto, jak to wszystko dokładnie robić z Maciejem Grzegorczykiem, więc po prostu oglądnijcie, tam znajdziecie na to bez problemu odpowiedź. Coś więcej o SMC, czyli Smart Money Concept, będziesz robił. Tak, jeżeli chodzi o SMC, ja tak naprawdę korzystam z kilku elementów tej strategii i na live tradingach, czy na live'ach po prostu na YouTubie, na Discordzie, na Discordzie darmowym, na Discordzie CST Pro, po prostu pokazuję to SMC, w jaki sposób go używam. Są elementy, które są dla mnie ważne. Jeżeli pytasz, czy będę jeszcze nagrywał jakiś odcinek, może. Dawno faktycznie nie nagrywałem jakiegoś takiego odcinka technicznego, związanego stricte właśnie z metodologią, więc a nuż może się taka sytuacja wydarzyć. Jaki jest Twój cel na 2025, jeżeli chodzi o trading i życie? Jeżeli chodzi o życie, to stwierdziłem, że w 2025 wprowadzę do niego trochę spokoju i zamiast pracować 6-7 dni w tygodniu, będę pracował max 5-6. Także to jest takie moje postanowienie i kontynuacja tak naprawdę postanowień z 2024 roku, bo to nie są postanowienia, moi drodzy, na rok, tylko to są postanowienia, które powinny wytrwać z Wami jak najdłużej. Jeżeli chodzi o postanowienia tradingowe, to po prostu coraz większe rozwijanie swoich umiejętności, nauka, ponieważ uczymy się tego cały czas, postawienie mocne na jeszcze lepszą ochronę kapitału, postaranie się zrobić troszeczkę więcej trade'ów na spocie, póki jeszcze mamy tą hossę. Oczywiście, no wiadomo, celem będzie również zarobienie więcej pieniędzy w tym roku, ale nie jest to cel, który sobie wyznaczam i musi zostać spełniony, bo wtedy będzie tworzyło to ciśnienie, które może spowodować sytuację odwrotną, więc po prostu nie zmienianie celów z 24, Ciągły rozwój, ciągła nauka, zajmowanie się Discordami, wami, żebyście byli zadowoleni z tych społeczności, które tworzę, z działań, które tworzę. No i co? Do przodu. A moi drodzy, to już wszystko. Mam nadzieję, że odcinek wykresowy Wam się podobał. Jeżeli tak, łapka w górę, subskrypcja oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie coiny Wy teraz kupujecie, czy te, które Wam pokazałem, wydają Wam się sensowne, jak wygląda Wasz portfel, czy jesteście w zysku, czy jesteście w minusie, ponieważ może wezmę po prostu te Wasze coiny na tapetę i je sobie przeanalizujemy. Także moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie, jeszcze raz zapraszam na darmowego Discorda i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, na razie.